Siemaneczko, nie? Teraz, kurwa, normalnie popłakałem się do łez, kurwa. Jutro, kurwa, jadę na wczasy. Popa- Popłakałem się do łez, bo normalnie rodzinka taka jednak do mnie zadzwoniła i mają taką malutką córeczkę, nie? Ona jeszcze nie umie mówić, nie? A oni generalnie zawsze oglądają moje filmy, nie? Śledzą mnie na bieżąco. I pierwsze słowo, <laughs> co wymówiła ich córka, to było słowo pato. O kurwa. Tak się kurwa uczy dzieci do życia. Normalnie. I gdzie jest kurwa Koko? Dobra, tak normalnie. Pozdrawiam ziomeczków i ziomalóweczki.